Zaledwie kilku lat obwody elektroniczne z kłębowiska kilometrów kabli przemieniły się w dzisiejsze obwody drukowane i zmniejszają się z dnia na dzień.
Electronic circuits have shrunk from a tangle of wires to the size of today's computer circuit board. And they're getting smaller by the day. Computer technology changes faster than just about any other industry on Earth.
Przemysł komputerowy zmienia się szybciej niż jakakolwiek inna dziedzina techniki na Ziemi.
So keep up. An electronic circuit board is a computer component which can produce stunning and realistic scenes.
Komputerowy obwód drukowany może pełnić funkcję karty graficznej, generującej zdumiewające obrazy.
three D animation like this takes four months of work by artists and programmers with the aid of a graphic processor.
Sporządzenie takiej animacji wymaga wielu miesięcy pracy zespołu artystów i programistów.
A printed circuit board can be compared to a building composed of fiberglass floors, copper passageways, and stairs that link the floors between them.
Płytkę obwodu drukowanego można przyrównać do budynku z laminatowymi podłogami oraz miedzianymi korytarzami i łączącymi piętra schodami. Elementy elektroniczne przytwierdza się do niej jedną z dwóch metod: montażu powierzchniowego lub przewlekanego, w którym nóżki podzespołów przewleka się przez otwory i lutuje do ścieżek.
Cards are assembled with two technologies, surface wiring and wiring through the card. The components are placed in the holes and soldered in place. A stencil is used to apply soldering paste onto the card.
W montażu powierzchniowym do nakładania stopu lutowniczego używa się szablonu.
This paste will solder the surface components. Here, they place the stencil onto the printing unit.
Tutaj szablon wkładany jest do maszyny do cynowania.
It's through these holes that the soldering paste will run.
Poprzez te otwory popłynie stop lutowniczy.
The machine spreads the soldering paste, which contains, among other elements, a tin-lead alloy.
Maszyna rozprowadza stop, zawierający między innymi cynę i ołów.
The printing blades go into action.
Do akcji wkraczają ruchome łopatki.
The paste runs through the stencil holes and covers the metallic surfaces of the printed circuit board, which will establish the electrical current.
Wciskają stop lutowniczy w otwory, pokrywając nimi te punkty na ścieżkach płytki, do których zostaną przytwierdzone elektroniczne podzespoły.
This is the difference between an unprinted card and a printed one.
Oto różnica między płytką przed i po ocynowaniu.
Next comes the installation of the surface wiring elements.
Pora na instalację elementów montowanych powierzchniowo.
They are automatically positioned by this rapid placement machine.
Umieszcza je na właściwych miejscach ta niezwykle szybka maszyna.
About thirty-six thousand components are installed per hour, making ten a second.
Montaż przebiega w tempie trzydziestu sześciu tysięcy elementów na godzinę, czyli dziesięciu na sekundę.
This incredibly sophisticated machine is equipped with a viewing camera, which verifies the alignment and dimensions of each part before installation.
Maszyna jest wyposażona w kamerę, dzięki której kontroluje rodzaj i położenie każdej instalowanej części.
A less precise machine then fixes parts where the space between two placement points is less than nought point five millimeters.
Mniej precyzyjny automat montuje części, których przesunięcie względem punktów montażowych może sięgać połowy milimetra.
The card continues on its way towards the oven, which accomplishes an essential operation.
Karta wędruje do pieca, co kończy operację montażu powierzchniowego.
Once the parts are secure, the card goes into a convection oven, where the heat will solder the parts to the card.
Wysoka temperatura roztapia stop lutowniczy, przylutowując wszystkie elementy do punktów montażowych.
Different circuit connectors are inserted into their respective holes.
W odpowiednie miejsca wkłada się rozmaite złącza. Ta operacja wymaga zręczności i wykonywana jest ręcznie.
This operation requires great dexterity and is completed by hand. The metallic placement points need to be soldered to the card.
Wystające od spodu nóżki trzeba jeszcze przylutować do ścieżek.
The soldering of the circuit components through the card is done with a bath of molten tin lead alloy at a temperature of two hundred and forty degrees centigrade.
Robi to automat, zanurzając spód płytki w kąpieli ze stopu lutowniczego, podgrzanego do dwustu czterdziestu stopni Celsjusza.
Now everything is installed and an initial electrical test can be carried out.
Wszystkie części są już na miejscu. Pora na wstępną kontrolę jakości.
The card is placed on a bed of electrified pegs.
Kartę układa się na podłączonych do prądu metalowych kołeczkach.
These pegs make contact with the card's connecting points, allowing them to check for short circuits or open circuits in the card.
Dociśnięte do odpowiednich punktów na płytce pozwalają na sprawdzenie ciągłości obwodów układu.
Finally, a computer-aided operating test analyzes the card's performance.
Na koniec specjalny program komputerowy analizuje działanie karty.
This company fabricates two hundred models of different circuit boards and produces about four thousand cards each week.
Ta firma ma w ofercie ponad dwieście modeli kart i wytwarza około czterech tysięcy układów tygodniowo. Dla graczy, komputerowców i nie tylko.
From gamers to geeks and everyone in between.
Witamy w przyszłości.
Welcome to the future. The C